Wesela Wojtka Smarzowskiego bardzo serdecznie powitać. Agata Kulesza, Robert Więckiewicz, Michalina Łabacz, Arkadiusz Jakubik, Andrzej Chyra, Agata Turkot, Przemysław Przestrzelski, Tomasz Schuchardt. Brawa, brawa, brawa. Ale brawom nie będzie końca, bo to dopiero część, to główne role, ale zapraszamy kolejnych artystów, którzy stworzyli postaci Wesela Wojtka Smarzowskiego. Kuba Dyniewicz, Ania Szymańczyk, Robert Wabich, Kasia Cynke, Maria Sobocińska, Lena Schimscheiner, Bartek Porczyk, Igor Kowalunos, Kuba Gąsowski, Jakub Łopatka, Matylda Krajewska, Weronika Asińska, Alan Al-Murthata, Marcin Czarnik, Wojtek Urbański. Nie chowaj się, Agato, tam nie chowajcie się, może zróbcie jakieś dwa rzędy. Maja Wolska, Wasyl Wasyluk, Julia Wyszyńska, Roman Skorowski, Ignacy Klim, Klaudiusz Kaufmann, Krzysztof Oleksyn, Agnieszka Fierek. Szanowni Państwo, i ogromne brawa dla znakomitych aktorów, których w filmie Wesele Wojtka Smarzowskiego po raz ostatni zobaczymy w premierowych ich wykonaniach na ekranie. To Ryszard Ronczewski oraz Krzysztof Kowalewski. A teraz zapraszam producentów. Wojciech Gostomczyk, również producent wykonawczy.